Warunki. To będzie na pewno długi skok. Być może po rekord. On potrafi skoczyć zawsze daleko. Kapitalny skok! To jest Przeskoczył skocznię. Ależ miał kapitalne warunki, a przy jego dynamice, przy jego formie musiało się to tak skończyć. sto czterdzieści trzy i pół metra.
Drugi dwanaście razy trzeci, sto trzydzieści dwa i pół metra. Teraz potrzebuje Dawid, by wyprzedzić Piotrka Żyłę, by dołączyć do kolegów wysoko za skokiem. Dawid! Dawid, jakżeż cudownie, jak wspaniale, ależ znakomita próba Dawida Kubackiego. Odpalił z progu niesamowicie, jak taki noworoczny fajerwerk biało-czerwony. Rekord skoczni mamy. sto czterdzieści cztery metry.
dwudziestometrowej, aby objąć prowadzenie w konkursie, aby zmienić na pierwszym miejscu Kamila Stocha. Michael Hayböck, lider klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Trzeci w turnieju czterech skoczni. Bardzo wysoki, bardzo daleki, ależ daleki lot Hayböcka. To jest nowy rekord skoczni. Czy on tam go nie podparł? Za chwilę się okaże, bo trudno to było ocenić. sto trzydzieści osiem metrów.